Cześć! W poprzednich odcinkach zajmowaliśmy się kwestiami przygotowania motocykla do sezonu i e, przygotowania motocykla do wycieczek motocyklowych, do dłuższych wypraw motocyklowych. Dzisiaj zajmiemy się dużo trudniejszymi tematami. Będziemy radzić sobie w sytuacjach, w których motocykl gaśnie, nie chce odpalić, plan bierze w łeb, a my jesteśmy zdani na siebie. Poznacie kilka metod, kilka sztuczek, kilka trików na uruchomienie motocykla w sytuacjach dosyć ciężkich. Na pewno wielu mechaników wzdrygnie się na myśl o, o kilku e, tych trikach, natomiast pamiętajmy, że jest to działanie w sytuacjach kryzysowych, w takich, których nie planowaliśmy, e, a naszym głównym celem jest po prostu odpalenie motocykla i pojechanie dalej. Jedną z najczęstszych usterek w motocyklach, sam nie wiem dlaczego, jest usterka czujnika bocznej stopki. Czym się objawia? Objawia się tym, że po odpaleniu motocykla na luzie wrzucamy pierwszy bieg i motocykl gaśnie. I ta sytuacja będzie się powtarzać. Żeby pojechać, musimy niestety odciąć czujnik, bądź go po prostu wymienić, ale jeżeli nie mamy takiej możliwości, musimy odłączyć go od instalacji, ale tutaj może czekać na nas niespodzianka, bo nie, ponieważ często samo odłączenie może nam nic nie pomóc. W tym motocyklu nie mamy tego czujnika, więc taka usterka nigdy nie będzie miała miejsca, natomiast dziewięćdziesiąt pięć procent motocykli, jeżeli nie więcej, posiada ten czujnik. Dlatego jeżeli motocykl gaśnie po wrzuceniu pierwszego biegu, musimy znaleźć czujnik na bocznej stopce, prześledzić przewód elektryczny, który idzie do instalacji i znaleźć złączkę, która łączy przewód, czujnik z resztą instalacji. Pierwsze co robimy, to wypinamy tą złączkę, próbujemy odpalić motocykl. Jeżeli sprzęt odpala, nie ma problemu, jedziemy dalej z, z zapamiętaniem tego, że czujnik nie działa, a więc szczególną uwagę zwracamy na to, żeby nie ruszyć z rozłożoną boczną stopką, bo to może skutkować wywrotką. Ale oczywiście musimy pamiętać o tym, że często jest tak, że po wypięciu czujnika motocykl nadal nie będzie odpalał. Dlatego musimy znowu prześledzić instalację, wypiąć kostkę i dwa piny, które tu wystają, mostkujemy ze sobą, a więc łączymy. Do mostkowania możemy użyć śrubokręta, wsadzić pomiędzy piny i zobaczyć, czy nam silnik odpali. Możemy użyć drucika, monety, tak naprawdę obojętnie czego, byle je połączyć. Nawet w krytycznej sytuacji, jeżeli nie macie żadnego przedmiotu metalowego koło siebie, możecie podgiąć piny, zgiąć je ze sobą i wtedy sprzęt powinien odpalić. Kolejna usterka zdarza się bardzo często podczas wypraw, podczas podróży. E, obciążamy instalację elektryczną różnymi urządzeniami, nawigacją, e, telefonem, dodatkowymi halogenami czy podgrzewanymi manetkami, które, e, które po prostu dają nam komfort jazdy w chłodnych warunkach, ale to wszystko wpływa znacząco na pobór prądu z akumulatora, szczególnie jeżeli ładujemy telefon na wyłączonym silniku. Rano motocykl nie odpala. Mówię o W warunkach biwakowych. Motocykl nie odpala i, e, no i jest problem. Co możemy z tym zrobić? Oczywiście fajnie, jeżeli mamy miernik, jesteśmy w stanie sprawdzić napięcie w akumulatorze. E, napięcie powinno wynosić powyżej dwunastu woltów, e, na pewno powyżej jedenastu woltów, wtedy e, sprzęt powinien odpalić. Ale często zdarza się tak, że kręcicie rozrusznikiem, naciskacie na przycisk rozrusznika, silnik elektryczny zaczyna się obracać, zaczyna napędzać wał korbowy, a motocykl mimo to nie odpala. Bardzo często jest, jest również tak, że akumulator daje zbyt mało prądu, aby cała instalacja została wypełniona w dużym uproszczeniu prądem na tyle, żeby silnik odpalił. Rozrusznik pochłonie cały zmagazynowany prąd z akumulatora i na świecy zapłonowej powstanie zbyt mała iskra, aby silnik odpalił. I wtedy po prostu, jeżeli będziemy kręcić dłużej, rozładujemy akumulator, a motocykl na pewno nie odpali. Co robić w takich sytuacjach? Na pewno warto, jeżeli jest możliwość, naładować prostownikiem akumulator. Oczywiście bierzemy pod uwagę fakt, że jesteśmy w podróży, jesteśmy poza domem, nie jesteśmy w warunkach, w których możemy to zrobić, więc dobrze, jeżeli mamy ze sobą przewody zapłonowe. Jak używać przewodów zapłonowych, żeby poprawnie odpalić motocykl i minimalizować ryzyko? Już pokazuję. Całkiem szczęśliwie okazało się, że w kufrze, w torbie bądź w, u sąsiada, w motocyklu u sąsiada mieliśmy e, przewody zapłonowe. Przewody zapłonowe są bardzo proste w użyciu. Są dwo-, dwukolorowe, a więc czerwony przewód to zawsze plus, czarny to minus. Oczywiście jeżeli zrobicie na odwrót, to nic się nie stanie, natomiast w obu stronach musicie podłączyć plus do plusa, minus do minusa. I jest to najważniejsza uwaga. Druga uwaga jest taka, że najpierw zawsze podłączamy plus do plusa, a później minus, niekoniecznie do minusa, a do ramy motocykla. Chodzi o to, że przy mocno rozładowanym akumulatorze w motocyklu w trakcie podłączania, przy samym, w samym momencie, kiedy podłączamy bardzo mocno, będzie iskrzyć, ponieważ motocykl będzie miał pobór prądu, akumulator będzie znowu w dużym uproszczeniu zasycać prąd z akumulatora, e, który funkcjonuje poprawnie, a więc będzie iskrzyć, dlatego minus podłączamy do elementu stalowego motocykla, dajmy na to w tym miejscu, może to być tutaj, może to być również na śrubie od silnika. Ważne, żeby element ten był niepomalowany, żeby był odsłonięty, tak żeby był obieg prądu. Dlaczego tak robimy? A właśnie dlatego, że iskrzy, a akumulator w trakcie silnego ładowania, w trakcie dużego poboru prądu wydziela bardzo wybuchowe gazy i po prostu może to się zakończyć źle. Dlatego minimalizujmy tą możliwość i Drugi przewód podłączajmy z dala od akumulatora. Musimy pamiętać również o tym, że motocykl, od którego będziemy e, pożyczać prąd, powinien być wyłączony. Tutaj są oczywiście dwie szkoły. Jedna mówi o tym, żeby motocykl był właśnie wyłączony, żeby minimalizować możliwość uszkodzenia instalacji elektrycznej w motocyklu biorcy, ale jest też druga strona medalu. Motocykl wyłączony nie będzie ładować baterii, a więc jeżeli uszkodzenie jest inne niż rozładowany tylko akumulator motocyklu, do którego potrzebujemy pożyczyć prąd, łatwo będzie nam rozładować baterię w motocyklu biorcy, dawcy, biorcy, dawcy, dawcy. No i teraz sobie wyobraźcie sytuację, w której nie macie tego elementu. Bardzo często to występuje i pewnie za każdym razem, kiedy ten problem wystąpi, nie będziecie mieli przewodów zapłonowych ze sobą, więc zapomnijmy o nich. Teraz musimy odpalić motocykl z popychu. Jak to zrobić? Rozum podpowiada, że należałoby linkę przywiązać gdzieś z przodu, a do motocykla holującego, bo taki oczywiście potrzebujemy, gdzieś z tyłu. A nie, nie wolno tak robić, ponieważ im wyżej linka jest przywiązana do motocykla, tym bardziej będzie nam motocykl pracować na boki. E, ciągnięcie e, oraz holowanie będzie po prostu trudniejsze. Wiele poradników w internecie, które znajdziecie, będzie pokazywać, że należy holować się za podnóżki, za sety. Dlaczego? A dlatego, że jest to bardzo nisko umiejscowiony element motocykla, także nie będzie wpływał praktycznie w żaden sposób na wychylenia boczne motocykla i ten sposób jest po prostu najłatwiejszy. Z lewej strony przywiązujemy linkę do motocykla holowanego, a z prawej strony, z drugiej strony do motocykla holującego, także motocykl holujący jest z tej strony, motocykl holowany z tej strony. Rozpędzamy się do prędkości powiedzmy trzydziestu kilometrów na godzinę. Pamiętamy o tym, żeby użyć czerwonego przycisku kill switcha tak zwanego, żeby go przełączyć w pozycję odpalania. Włączamy zapłon, wrzucamy drugi bieg i teraz najważniejsze, zanim puścicie sprzęgło i zaczniecie napędzać silnik, wał korbowy tylnym kołem, musicie skoczyć solidnie na tylne siedzenie e, i skaczecie, podskakujecie, lądujecie na tyłku, zawieszenie się kompresuje i dociska tylne koło zdecydowanie mocniej niż w normalnej pozycji i wtedy puszczacie sprzęgło. I nie ukrywam, że tutaj jest dosyć ważne doświadczenie, aby po pierwsze motocykl nie wyjechał Wam, żeby nie uderzył w motocykl holujący i też doświadczenie jest ważne na tyle, żeby nie wprowadzić motocykla w poślizg. I pamiętajcie, że ta metoda jest nieco ryzykowna. Mi jest łatwiej mówić, bo wychowałem się na starych motocyklach, które odpalały praktycznie zawsze z popychu i zawsze był problem z odpaleniem z kopki, bo start rozrusznika w tamtych czasach w motocyklach, na których zaczynałem jeździć, nie było, więc jest mi łatwiej. Natomiast jeżeli nie czujecie się wystarczająco doświadczeni, nie macie umiejętności bądź boicie się, że popsujecie sprzęt, nie odpalajcie z popychu, nie holujcie się, zawsze jest jakieś wyjście z sytuacji. Czasami warto poczekać, czasami warto zadzwonić po kumpla, który przyjedzie z przyczepą i Was po prostu zbierze z trasy i pojedziecie bezpiecznie do domu. Także wszystko zostaje w Waszych głowach i Wy odpowiadacie za to, jak odpalacie, odpalacie swój motocykl i co dalej z nim robicie. Ok, sprawdziliśmy i mamy pewność, że akumulator jest naładowany, rozrusznik kręci, motocykl nie odpala. Nie odpala również z popychu, więc ominęliśmy możliwość błędu instalacji elektrycznej i teraz powinniśmy zająć się kolejnymi rzeczami, aby wykluczyć kolejne możliwe awarie. Po pierwsze, sprawdzamy bezpieczniki. Jest to najważniejsza rzecz, często pomijana nie tylko przez użytkowników, ale również przez mechaników, którzy serwisują motocykle. Szukacie tak naprawdę dziury w całym, a okazuje się, że naprawa kosztuje piętnaście groszy i trzydzieści sekund roboty. Motocykl nie odpala, a więc musimy sprawdzić, czy do silnika dochodzi paliwo i powietrze oraz czy mamy iskrę na świecy. Ja proponuję najpierw sprawdzić, czy mamy iskrę, z tego powodu, że nie zdążymy polać silnika benzyną i mniejsze będzie ryzyko, że podpalimy własny motocykl. E, oczywiście wszystko fajnie, jeżeli nie musimy ściągać zbiornika paliwa, żeby wykręcić świecę, albo mamy zapasową świecę ze sobą, wtedy nie ma problemu, sprawdzamy i już wiemy. My niestety musimy zdjąć zbiornik, żeby dogrzebać się do świecy, to jest troszeczkę więcej pracy, ale to dobrze, bo pokażę Wam od początku do końca, jak to powinno wyglądać. Fajnie nie pogubić tych śrub, a przede wszystkim podkładek gumowych, bo bardzo ciężko będzie Wam je dokupić, a one będą sprawiały, że zbiornik nie będzie wpadał w drgania i nie będzie hałasował, więc ja je wykręcam i cały ten element ze sobą zabieram i nie ma problemu. Teraz musimy zdjąć przewód paliwowy. W tym motocyklu nie ma problemu, ponieważ możemy zakręcić kranik. Często w motocyklach, szczególnie azjatyckich, kranik jest przy ramie, więc jeżeli zdejmiemy wężyk z kranika, to paliwo ze zbiornika będzie się lało cały czas, więc należy odkręcić kranik z ramy, a jeżeli nie ma takiej możliwości z jakiegoś powodu, to możecie wykręcić jakąś śrubkę z któregoś elementu, najlepiej śrubkę szóstkę i wsadzić w wężyk, założyć opaskę i paliwo nie będzie lecieć dalej. Niestety przewód gumowy, który jest na kraniku, jest już stary, jest sparciały i bardzo twardy, więc będzie problem go zdjąć. Ale mam nadzieję, że zaraz nam się to uda. Udało się. Zbiornik się nie, motocykl się nie polał za bardzo i możemy zdjąć zbiornik.
Teraz mamy silnik na wierzchu, e, mamy cewkę zapłonową również na wierzchu. Nie pozostaje nam nic innego, jak ją wyjąć. Sprawdzić, czy nie jest tutaj uszkodzona, nie jest zgnita, bo to też może wpływać na problemy z zapłonem. Teraz szukamy klucza do świec. Bardzo często w zestawach narzędziowych w motocyklu ten klucz do świec jest po prostu w zestawie. Jeżeli go nie ma, to w motocyklach najczęściej jest to szesnaście, siedemnaście, czasami dwadzieścia jeden. E, Musicie sprawdzić wcześniej. Wiem, że powiecie, że trochę oszukuję, bo pewnie nie macie magnesu ze sobą, ale wystarczą dwa śrubokręty. Jeżeli świeca nie jest za głęboko, również można ją wyjąć. Świecę wsadzamy z powrotem do fajki i przykładamy do elementu stalowego, metalowego, ale najważniejsze, żeby nie był malowany. Jeżeli żeberka cylindra są malowane, to lepiej poszukać innego miejsca. Tu mamy świetnie nadające się do tego śruby. Przykładamy je i nawet jeżeli nie mamy czegoś do trzymania, możecie sobie przytrzymać tak fajkę, bo tutaj mogą przeskakiwać, może przeskakiwać napięcie i kręcicie rozrusznikiem. Iskra przeskakuje, to znaczy, że prąd dociera do, do świecy, czyli moduł zapłonowy jest sprawny, z, cewka jest sprawna. Teraz musimy wkręcić z powrotem świecę na miejsce i to jest dosyć trudna sztuka, ponieważ gwint w głowicy jest dosyć delikatny. Dlatego świecę wrzucamy i wkręcamy ją rękoma praktycznie do końca. Klucz, klucza używamy dopiero na sam koniec. Robimy to bardzo delikatnie. Tu nie ma, nie jest potrzebna praktycznie żadna siła. E, najlepiej, jeżeli mamy drugą, nową świecę. Na świecy jest zawsze napisane, jak ją wkręcamy. Czasami jest to, jest opisane to momentem dynamometrycznym, czasami kątami. E, najczęściej dwa razy po dziewięćdziesiąt stopni po dokręceniu ręką wystarczy, żeby już świeca siedziała tak, jak powinna. I dokręcamy świecę z czuciem, bardzo delikatnie. Delikatny opór, jeszcze troszeczkę i starczy. Jak widzicie, motocykl dalej nie odpala, pewnie dlatego, że nie ma zbiornika i w gaźniku już nie ma paliwa, ale teraz sprawdzimy, czy na pewno winą nieodpalania tego motocykla jest brak paliwa. Jak to zrobić? Już Wam pokazuję. Dobieramy się do filtra powietrza tak, żebyśmy mieli dostęp, żebyśmy mogli go wyjąć przede wszystkim.
Ostatnia śruba. Filtr powietrza mamy na wierzchu. Na wierzchu mamy też duży bałagan. Widzieliście przed chwilą motocykl nie odpalał ze względu na to, że nie ma paliwa. Eee, no ale teraz go spróbujemy odpalić, pomimo tego, że nie ma paliwa, więc potrzebujemy coś łatwopalnego. Eee, tu mamy jakiś preparat do czyszczenia tarcz hamulcowych, może to być nawet zwykły dezodorant. Psikamy trochę. Widzieliście? Odpalił. E, paliwa nie ma w ogóle w gaźniku, więc to znaczy, to znaczy, że paliwo nie dolatowało do silnika e, i teraz możemy zająć, poszukać przyczyny dlaczego. Najczęściej jest to zatkany, zatkany filtr albo zatkana dysza główna. E, jak wygląda dysza główna, jaką odetkać, już Wam pokazuję. Co prawda na innym gaźniku niż ten, bo tego nie będziemy wyciągać, ale praktycznie zawsze gaźnik wygląda w środku tak samo. Mamy gaźnik Mikuni, bardzo stary, co prawda już trochę popsuty, ale to nie ma większego znaczenia, przynajmniej do celów edukacyjnych. Także tutaj mamy te elementy, o których mówimy. Tutaj mamy dyszę, która jeżeli silnik zachowuje się tak jak przed chwilą, jest za, zabrudzona, zapchana, więc żeby ją odetkać, musimy ją najpierw odkręcić śrubokrętem, czasami kluczem, ósemką. No, najczęściej jest to jednak śrubokręt. I najważniejsza sztuka jest taka, żeby jej nie zgubić. I teraz tak. Dysza jest zapchana, nie wolno nam w nią nic wsadzać. Nie możemy posłużyć się drucikiem, nie możemy posłużyć się igłą. Jedyne, czym możemy posłużyć się, żeby ją odetkać, to sprężone powietrze albo przedmuchać ją tak, żeby brud wyleciał ze środka i ją odetkał. Jeżeli zaczniecie stosować druciki, to ją rozkalibrujecie i motocykl już nigdy nie będzie pracował, przynajmniej do wymiany dyszy na oryginalną, nie będzie pracował tak, jak pracował przed usterką. Po wyczyszczeniu, wydmuchaniu wkręcacie ją z powrotem, skręcacie gaźnik do, w całość, wkładacie go na krótce, filtr powie-, składacie filtr powietrza i odpalacie. Oczywiście, jeżeli macie więcej gaźników niż jeden, to po prostu silnik, od, to silnik odpali, ale po prostu będzie kulawo chodził, będzie e, go bujało, nie będzie równo pracował. E, największy problem jest, jeżeli mamy tak jak w tym motocyklu jeden gaźnik. Po zatkaniu silnik nie ma prawa odpalić, ponieważ nie dostaje paliwa. Przy okazji dobrze jest Zajrzeć w inne elementy gaźnika, a więc dysza wolnych obrotów, dysza główna. E, tutaj wszystko jest zabrudzone na maksa, ale nie będziemy się tym teraz zajmować, bo chodzi o ten motocykl. Ten, tak jak mówiłem, gaźnik służy tylko do celów edukacyjnych. Ok, wyczyściliśmy gaźnik, wyczyściliśmy dysze główne, wszystko jest złożone tak, jak powinno być. Motocykl dalej nie jedzie, dodajemy, dodajemy gazu, a silnik gaśnie. Co w takiej sytuacji zrobić? Najczęstszym powodem tego stanu rzeczy jest nieszczelność w układzie dolotowym, czyli problem z króćcami ssącymi. Króćce mogą być sparciałe, mogą być dziurawe bądź niepoprawnie e, założone. I tutaj znowu naszym pomocnikiem może, może, nie musi, ale może okazać się ssanie. Zaciągamy je, wtedy e, stosunek paliwa do powietrza powinien się zwiększyć. Jeżeli reakcja na gaz będzie lepsza, to znaczy, że mamy nieszczelność. Często to właśnie ssanie będzie świetnym pomocnikiem w trakcie jazdy, a więc e, dysza główna jest zapchana albo macie nieszczelność w dolocie, silnik przygasa, silnik się dławi, nie możecie go wkręcić na obroty, żeby jechać, więc zaciągnijcie ssanie i dojedziecie do miasta, dojedziecie do serwisu, e, do miejsca, w którym na pewno doświadczeni mechanikowie Wam pomogą. E, Także pamiętajcie, ssanie może być Waszym dobrym przyjacielem, ale też zapomnijcie o tym, żeby jeździć na co dzień ze ssaniem, ponieważ możecie e, poprzez zbyt bogatą mieszankę możecie uszkodzić silnik. To już wszystko w tym odcinku. W kolejnym skupimy się na regulacjach gaźnika oraz zaworów. Trzymajcie się i do zobaczenia.